Siema wariaty, to ja yy, z tej strony Thorniara, Gorn, Elo.
Gorn?
A kogo oczek...
Strażnika? Paladyna?
Dali się przytłoczyć nieuma... Bał.
Czyli miasto zostało...
Tak, poza fortecą. Gdy tu przybyliśmy, od razu chwyciłem za topór. I pogruchotałem trochę kości. Teraz przynajmniej ulice w okolicy targowisk.
Gornie, muszę się z...
No to najpierw pomów z... Już od jakiegoś czasu szuka sposobu, żeby się do...
Gdzie znajdę...
W porcie. Idź w lewo wzdłuż domów, aż dojdziesz do schodu. Poszukaj Ningala, a musi gdzieś tam być.
Ninga...
Tak. Gdy Diego zobaczył, co się święci, popłynął do tuszu i sprowadził wielkich mistrzów, żeby pomogli nam walczyć.
No nieźle. A ciekawe, co z resztą magów wody. Ale obstawiam, że nie będzie o nich nic. W Gothicu Trójce byli wszyscy na przykład. Jesteśmy na targowisku. <clears throat>
Czego on chce?
Chciał...
Chciałbym zobaczyć twoje towary, mordeczko. Ty jesteś łowcą, tak? Smoczy topór. dwanaście koła. Smoczy topór. Chuj tam. Nie będę z tego korzystał. Powiem tak. Zróbmy w ten sposób. Patrzcie. Weźmy zwoje i zobaczmy, czy mamy coś do nauczenia. Coś tam się znajduje.
Chciałbym...
Tą runę kiedyś kupiłem za dwa i pół tysiąca. Tą. A można sprzedać za pięćset. Chuj tam. Tyle. Są jeszcze jacyś tutaj kupcy?
Mam dla ciebie wspaniałą ofertę.
Chciałbym zobaczyć...
Tom. Jedwabne opatrunki. Myślę, że mógłbym kupić sztuk sześćdziesiąt dziewięć.
Tylko najlepsze towary.
Ty masz
Chciałbym...
runę trzęsienia ziemi. Dobra, ciebie nic nie chcę. Macie jakiegoś kowala tutaj? Ningal chyba.
Twe odzienie ma niby oś... Eee, neofita.
Co?
Cóż, może się nadasz.
O nie. Nie mam czasu ganiać na posyłki. Gorn powiedział, że...
Zgadza się.
Jak mogę...
W dzielnicy biedoty, jeśli je uaktywni.
Jak...
Przygotowałem zaklęcie.
W po...
Nie mam ich. Mają martwi.
A o...
Jednego z tych bezwartościowych, a drugi?
Aha. Jak na razie nie widzę nieumarłych. To jest ten obelisk chyba. Co za kwas. Wstają z podziemi nagle? Dobra, jeden uaktywniłem. Mózgi mogę ich zdobywać. Dużo expa, bo dwieście dwadzieścia pięć za jednego mamy. Co to za kwas z, z...
Tam jest bariera jakaś. Czyli mam opatrunki, które leczą pięćset nawet. Dobra, udało się. Jesteśmy w Thorniarze. To miasto jest dosyć duże, także będzie nas czekało cały czas chodzenie i zabijanie, chodzenie, zabijanie, chodzenie i zabijanie. I tak w kółko. Ale na szczęście nam się udało.
Te ocienie ma niby oszałamiać?
Chcę coś zobaczyć. dwieście dziewięć many. dwieście dziewięć many, więc to jakby wzrosło. Wcześniej było sto sześćdziesiąt.
Uaktywniłem o...
Tak, w północnej części placu targowego znajdziesz...
Co? Czyli niepotrzebnie?
Potrzebnie.
Oszukałem!
Jak uaktywniłeś obelisk?
Hmm.
Widziałaś? Szlachcic.
Jestem szlachcic. Czyli tutaj jak po, coś podobnego do magicznej bariery. Tylko no trochę mniejszą skalę. Aż oczy bolą kiedy...
Nie ma tu więcej miejsca.
Aż oczy bolą, kiedy podchodzimy do tego. Tam biega jakiś paladyn. Upadły.
Przynajmniej tego się nie da uniknąć. Tych moich ataków magicznych. Dobra, odnowimy sobie manę. I poślemy dużego firebola. To miejsce mnie ciekawi. Wow.
Witaj, pasterzu Sfeszir.
To Xardas?
Kim jesteś? Czym jesteś?
Przyjacielem. Na imię mi Xardas.
Hmm.
Widziałem cię we wejściu do świątyni. Jesteś duchem? Męskim Annosiri?
Nie, widzisz projekcję astralną. Przebywam obecnie w swej wieży na wschód od Tuszu.
Przecież to jest niemożliwe, w Zmierzchu Bogów on umarł.
Czego ode mnie chcesz?
Chcę ci pomóc. Obserwuję cię aż od Feszir. Jesteś nim.
A więc chcesz pomóc. I ja mam w to uwierzyć.
Nieważne, czy w to wierzysz, czy nie. Liczą się twoje czyny.
To, co robię, zależy od tego, w co wierzę.
Zrobisz to, co konieczne. Taką masz naturę.
To się jeszcze okaże.
Skoro Xardas umarł i to było na początku gry, więc to nie była żadna moja decyzja, bo moja decyzja mogłaby być, nie wiem, w Gothicu jedynce, żebym zabił Xardasa, wpisał sobie B Marvin B, F dwa kill. Ale on umarł fabularnie i to na początku gry było o walce. Więc jak on może przebywać? To była projekcja astralna, ale w jaki sposób on powiedział, że jest na wschód od Tuszu? Że gdzieś tu.
Mam jeszcze większe zapotrzebowanie na manę teraz. Cały czas. Jest Diego.
Jesteś wreszcie. Ha, wiedziałem, że tu dotrzesz.
Diego, dobrze cię znów widzieć. Znalazłem kuźnię w zapomnianej świątyni.
Ha, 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 czyli Lyrka miała rację.
Lyrka?
Nieważne. Dobrze, że jesteś.
Ta wiedźma.
A co ty tu robisz?
Czekam na Miltena. Spóźnia się. Ale powiedz, co znalazłeś w świątyni? Kowadło naprawdę istnieje?
Istnieje, ale znalazłem tam coś dużo ważniejszego.
Co?
Prawdę. Zemsta musi zaczekać. Muszę się zająć czymś ważniejszym. Gorn mówi, że szukasz sposobu na dostanie się do fortecy.
Zgadza się. Muszę pilnie pomówić z Daką, ale forteca jest odcięta. Każdego obcego od razu podejrzewają o zmowę z Drurhangiem.
Kim jest Daka?
Najlepszym szpiegiem króla. Tylko ona jeszcze nas wspiera. Z jej pomocą moglibyśmy przekonać Hagena o naszej niewinności.
Niewinności?
Drurhang nas skompromitował. Chciał się nas pozbyć, ale razem z oddziałami Hagena ciągle jeszcze możemy uratować to miasto.
Co to ten Drurhang?
Jak się dostaniemy do fortecy?
Milten miał przyprowadzić kogoś, kto nas przemyci do środka, ale uważam, że nie warto stawiać wszystkiego na jedną kartę.
Co więc zamierzasz?
Pójdź do mojego domu i pomów o tym z Lesterem. Od paru dni nie robi nic poza szukaniem sposobu, żeby dostać się do fortecy.
Paru dni? Przecież ja jeszcze z dwa dni temu byłem w tuszu. Jeśli chodzi o dni w grze.
Jak trafić do twojego domu?
Idź ulicą Portową.
Dobra. Kolejne, kolejna mana. To będzie trzeba mi regeneracji many w końcu. Oj, nie tak. Na teścik. Na teścik sobie weźmiemy. Bo ile jeszcze potrzebuję? Dwóch poziomów. I potem w Adanosa pójdę, żeby mieć many więcej. Jeszcze.
Nikogo nie ma w domu.
Nie pamiętam, jak wyglądały umiejętności i system postaci w następnej części, ale wydaje mi się, że dosyć podobnie. Na początku gry pamiętacie, jak dodałem ten lodowy?
I zabijało się ścierwojady. Bardzo dawno temu to nie było. Mało obrażeń. Tak to mi już wszystkich pozabijał. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Chciałem sobie wybrać te opatrunki. Wow, w przeciągu tylu minut zrobiłem już tyle w tej torniarze, tak naprawdę. Dużo. Spodziewałem się, że tak szybko można tyle zrobić. To naprawdę, tą grę to się niedługo skończy. Ponoć dłuższe od Zmierzchu Bogów, ale wydaje mi się, że
Patrzcie no, mój przyjaciel! I to w jednym kawałku.
zajmie mi to dwadzieścia pięć odcinków jakoś. Coś takiego.
Widzę, że nie ucierpiałeś tak bardzo.
Diego,
Milten jeszcze się nie pojawił.
znaleźliśmy aż trzy sposoby, żeby dostać się do fortecy. Roter, Gilvi i Daranis ciągle spierają się, który z nich jest najlepszy. Może ciebie posłuchaj.
Roter, Gilvi i Daranis?
Wszystkich spotkaliśmy.
Najlepiej będzie jak sam.
Więc mamy trzy pomysły, aby się tam dostać. I od nas zależy, którym pomysłem tak naprawdę pokierujemy się. Mamy tutaj teleport.
Witam i na zdrowie!
Miód smakuje?
Jak brzmi to przysłowie? Komu źle się żyje, to niech miód pije.
Lester uważa, że znasz drogę na zamek.
Przyjrzałem się uważnie mapom Starego Miasta. Daranis dostał je od Diega do zbadania, ale sądzi, że jego własny plan jest dużo lepszy. Ale ja coś na tych mapach znalazłem.
Coś wyślę tylko.
Co znalazłeś na mapach?
W zamieszkałej części dzielnicy targowej znajduje się stara uliczka prowadząca wzdłuż fortecy i południowego krańca ścieku. Sam się w rzyć kopnę, jeśli nie doprowadzi nas do fortecy.
Gdzie?
Będzie trzeba sobie poradzić z tymi przeklętymi truposzami. A...
Jak się to...
<laughs> Jak się przyjrzysz mapie, zauważ... Nie musisz...
Spra...
Tak też...
Klucz?
Podrzucił mi go handlarz. Powinien... Na pewno...
Dobrze.
Jasne!
Dobra. Tak naprawdę tutaj bez znaczenia.
Lord Gawan wrócił na zamek. To dobrze.
Bez znaczenia jaki wybór, jaką drogę obierzemy. Także zróbmy pierwszą lepszą.
Tutaj będzie chyba najwięcej walki. Ale czy dla nas to problem? Poległy mag. O nie, nie to użyłem. Many nie mam. Many nie mam. Mam bardzo mało many cały czas. O.
Nadchodzą!
Fajnie, że u Adanosa właśnie będę rozwijał tą manę. Tylko nie wiem, czy ja będę miał bardzo okazję do tego. Niedługo grę skończę. Wiecie, o co mi chodzi? Chodzi o bonus za każdy dodany punkt umiejętności w magii Adanosa. Czyli zimno. Dużo tych łowców.
Nadchodzą!
Będę miał w chuj
Nadchodzą!
pieniędzy na koniec gry. W chuj. No poziom trudności w tej grze nie jest jakiś ciężki. Można powiedzieć, że jest, bo nie jest. Dobra, jak teraz się mam tutaj dostać? Jakbym się miał tu dostać? To nie tu. Dobra, bo trochę się zagubiłem. Trochę się zagubiłem, powiem szczerze. Tutaj jest zam... Oho, tutaj. Dwa osiemset. Udało się dotrzeć do fortecy. W przeciągu niecałego odcinka. Czy to jeszcze formalność? No tak myślałem. Dobrze. Z tym widzimy się w następnym odcinku, gdzie udamy się do króla Rhobara trzeciego.